Muzeum w Krzemionkach w tym roku po raz pierwszy było gospodarzem Ogólnopolskiego Forum Podziemnych Tras Turystycznych. Spotkanie trwało od 14 do 16 marca. Rozmawiano głównie o wspólnym pozyskiwaniu unijnych dotacji i możliwościach promocji tego typu obiektów.
I rozmawiamy, ale między sobą, bo każdy ma inne doświadczenia, a przenoszenie tych doświadczeń z obiektu na obiekt jest tylko pozytywną rzeczą, bo rozwiązujemy zawsze czyjeś problemy poprzez wiedzę, którą każdy z nas posiada i dzieli się z nią.
W Krzemionkach zebrali się przedstawiciele Stowarzyszenia Podziemnych Tras Turystycznych. Stowarzyszenie to skupia 18 obiektów z różnych części Polski. Należą do nich m.in. Śląskie Kopalnie, rejon obiektów wojskowych w Międzyrzeczu i Groty Nagórzyckie w południowej części Tomaszowa Mazowieckiego. Na tej liście nie brakuje także podziemnych tras z naszego regionu. Uczestnicy spotkania rozmawiali o wspólnym planie promocji tych obiektów, który wcale nie jest łatwy.
Realizujemy to poprzez udział w targach turystycznych, przez działalność wydawniczą. Po prostu trzeba zalewać rynek informacją. To jest rzecz pierwsza. Dwa, rozmowy doroczne na tego typu spotkaniach z przedstawicielami samorządów, którym trzeba uzmysławiać bardzo często. To jest takie dziwne, że mają perełkę, tylko nie bardzo wiedzą, co z nią zrobić.
W promocji podziemnych tras stowarzyszenie stara się nawiązywać do danego regionu i uwypuklić jego cechy charakterystyczne. Celem stowarzyszenia jest także ochrona tych obiektów przed dewastacją. Dla gospodarzy głównym priorytetem spotkania była nie tylko wymiana doświadczeń, ale także prezentacja walorów turystycznych Krzemionek.
Zaprezentujemy oczywiście nasze miejsce, czyli neolityczne kopalnie krzemienia pasiastego. Walory tego miejsca jako niezwykłego, unikatowego miejsca świadczącego o kunszcie górników okresu neolitu, ale również jako wielkiej atrakcji turystycznej będą mówili archeolodzy, pracownicy naszego muzeum, pan Artur Jedynak, Kamil Kaptur. Natomiast ja postaram się przybliżyć problematykę i zadania, jakie czekają nasze muzeum w związku z przygotowaniami do zgłoszenia tego obiektu do wpisania na listę Światowego Dziedzictwa.
W trakcie wizyty goście odwiedzili m.in. podziemia w Opatowie i kopalnię krzemienia. Współorganizatorem spotkania była Polska Organizacja Turystyczna.